Cmentarz Na Rossie to ponad dziesięć hektarów terenu położonego w południowo-wschodniej części Wilna. Powstał już w tysiąc siedemset sześćdziesiątym dziewiątym roku i dzieli się na Starą Rossę i powstałą w tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku Nową Rossę. Oba cmentarze dzieli ulica. Wycieczki z Polski zwykle odwiedzają tę Starą Rossę, do której wejście znajduje się obok kwatery wojskowej i mauzoleum Matki i Serca Syna, gdzie pochowana jest matka Józefa Piłsudskiego oraz jego serce.
Tylko na Rossie jest napis w języku polskim. Przed rokiem udało nam się po prostu to załatwić. No, długa, długa była ku temu droga, ale udało się z tego powodu, że no, większość turystów są Polacy. Mają też powstać tablice informacyjne przy Ostrej Bramie, przy uniwersytecie, też z napisem w języku polskim.
A wycieczki z Polski to zdecydowanie przeważająca liczba odwiedzających tą narodową nekropolię, na której pochowane zostały między innymi znaczące dla Polski i Polaków osoby. Przy bramie wejściowej znajduje się alejka profesorska z grobami wileńskich naukowców.
Kazimierz Wilczyński. Kazimierz Wilczyński z zawodu lekarz, ale odszedł od zawodu i poświęcił się swoje życie. Zauważył, że Wilno się zmienia. Żył w dziewiętnastym wieku, aparatów fotograficznych jeszcze nie było. Sprowadził znanych malarzy Androlego, innych i po prostu wydał dzieło swego życia. Albumy wileńskie, później albumy warszawskie, albumy kijowskie.
Na Rossie pochowani są też członkowie rodziny Józefa Piłsudskiego, a w tym jeden z jego braci Adam. Społeczny Komitet Opieki nad Starą Rossą w Wilnie ustawicznie prowadzi renowację zabytkowych nagrobków, w czym często wspomagają ich finansowo rodacy z macierzy.
Podczas jednych z wizyt towarzystw lekarskich z, z Krakowa, Częstochowy, Śremu była taka grupa naszych znajomych, zrobili rzutkę i właśnie odnowiliśmy ten pomnik. Anicet Reniger jest powstańcem listopadowym. Za udział w powstaniu został skazany do Nerczyńska, do kopalni srebra, do Syberii. Pracował, był przykuty do taczki.
Jest na Rossie grób historyka wileńskiego Jerzego Ordy, który po drugiej wojnie światowej pozostał na Litwie.
Był faktycznie jedyną osobą w Wilnie, która tak dokładnie znała całe archiwum wileńskie, ale władze sowieckie zabronili mu pracy w archiwum, powiedzieli po prostu oddać, żeby być, pracować w archiwum, pracował jako woźny, jak, jako dozorca, żeby mieć dostęp do dokumentów.
Jest też grób ojczyma Juliusza Słowackiego, z którym wieszcz był mocno związany, wileńskiego lekarza Augusta Bekiu.
Bekiu umiera tragicznie, przyjechał po południu odpocząć do domu, była burza, piorun kulisty trafił przez okno, zabił pana Bekiu. Mickiewicz napisał, nic się nie stało, tylko trafił piorun i pan Bekiu zginął. Słowacki bardzo się na to, no, to bardzo Oddaliło dwóch wieszczów i niby myślą, że wszyscy, że to z powodu konkurencji, jednak to było z powodu ojczyma, tym bardziej, że Mickiewicz w czwartej części Dziadów obwinia pana B Q za, za współpracę z caratem, że niby on tam coś podawał listy studentów, także no, to bardzo poróżniło wieszczów, a teraz obydwaj leżą na Wawelu w, jednej, w jednym pokoju.
Tuż przy cmentarnej kaplicy znajduje się grób z popiersiem zasłużonego między innymi w powstaniu listopadowym Joachima Lelewela.
Lelewel był profesorem historii. Na początku pracował, pracował w Warszawie, później powrócił do Wilna, wykładał historię na Uniwersytecie Wileńskim. Trafił w niełaskę carata i został po prostu wygnany z Wilna. Wyjechał do Francji, nawet, nawet we Francji do, do, doszła do niego ręka caratu, czyli zabronili, zabronili mu mieszkać w Paryżu, tylko mieszkał gdzieś tam pod Paryżem.
Cmentarna kaplica Na Rossie przez wiele lat służyła jako magazyn. Odnowiono ją w latach dwa tysiące siódmy dwa tysiące dziewiąty. Przed pięcioma laty zaś, po odkryciu u podnóża góry Giedymina grobów powstańców styczniowych, a w tym jego przywódców Zygmunta Sierakowskiego i Wincentego Konstantego Kalinowskiego, doszło do złożenia w niej ich szczątków. Dwadzieścia dwie trumny spoczęły w niszach pod godłem Rzeczypospolitej Trojga Narodów. Tuż przy kaplicy uwagę zwraca też grób wileńskiego ziemianina, bankiera, działacza społecznego i filantropa Józefa Montwiłła. Anioł z jego nagrobka jest obecnie elementem logo Wileńskiego Społecznego Komitetu Opieki nad Starą Rossą.